No mnie, ja się chowam.
3B, jak się głęboko.
Kurwa, ale full auto.
Czekaj, czekaj, mam lewo kosę.
Wiedział.
W końcu, kurwa. Uważaj, być tutaj, no. Obity jest na pewno.
Peter, two banana, two banana.
Dobra, otoczony, lewo masz dwóch.
Bro,
No kurwa mać, akurat kiedy tam nie patrzyłem. Ja pierdolę. Ale mnie wkurwia timing w tej grze.
Ale no ja też tak.
Dobra, lecimy.
Dobra, kochani, o, plus 317, kochani, i tylko albo aż minus 118. Gramy kolejny mecz po pięknej serii. Hello. Gramy z latającym oczywiście, który mnie kieruje.
Siema. Co robi?
Prowadzi do zwycięstwa.
A, bo słyszałem, troluje, miałem takie.
Nie, nie, bo przed chwilą muzyka. Te basy słyszałem, to siebie nie słyszałem.
Basy?
No nie no, Porok na dole odpalił muzykę.
Masz współlokatora, czy to jakoś sąsiad?
Nie, sąsiad. Kuba jest sąsiadem, jest podobno mieszka. Ja pierdolę. Tu banana, one meat. Aha.
Coś mi mówi, że jeszcze plecy.
Dobra, idź tam.
No bo idę do niego, idę do niego.
Dobra, poczekaj na spokojnie. Będę ci mówić jak coś z jego perspektywy. O, to na pewno.
Będzie banan.
No.
Strzelam, że będzie banan.
Chyba słychać na bananie.
No ja mam muzykę odpaloną, to tak słyszę 3 po 3. Uciekaj. Oj, tak nie ma defa, więc.
Aha, no.
A potem muzyki nie masz. A wkoło.
Ja
A to co ty słyszałeś?
Nie wiem, słyszałem to może coś innego, słyszałem jakiś ambient w tle. I to niekoniecznie, bo ja po prostu słyszałem coś strasznie cichego, więc założyłem, że to może być ten.
A może przez... A to może to muzyka to jest, co słychać. Bo widzę, że na OBS-ie muzykę z podłogi stan reaguje.
Stary, załatw sobie, tylko wtedy musisz uważać na ustawienia dźwięku.
Mhm.
To jest zarąbiste, SteelSeries Sonar. Pisz sobie. To jest, stary, takie zajebiste. O kurna, kurczak się zmienił w grillowanego. Ale dzikie to jest.
Dostał, kurwa. One banana.
Two banana, two banana, go away, go away, go away, go away.
Dobra. Dostał po bani. Cofnęli się.
Green, go.
2 HP mi zostało. O, nic nie dostał. Aha, fajnie. Według mnie to wyglądało, że on dostał.
Dwóch obiłem. Dobra, zraszuję trochę aparty, skoro mam taką broń inną. I sobie zrobię dużo kasy. A, no ja o czym mówiłem. Sonar SteelSeries.
No, no.
Bo ja miałem ten problem na przykład, że mój mikrofon potrafił łapać to, jak komputer mi głośno chodzi.
Mhm.
I tam masz ustawienia AI, które ci normalnie robi, że tylko głos ci wykrywa, nie?
Mhm.
Sorry.
I normalnie to ci potrafi.
Banana, one banana. Take my AK.
Czekaj, czekaj.
Low HP. Nice. No one on banana.
No. Albo na przykład potrafi ci wyłączyć tego. Jak na przykład jesz i normalnie chrupiesz, to ci w ogóle po prostu mikrofon wtedy nie łapie.
O.
No to jest to tam, że tylko czasami problem, tylko no to jest taki miecz obusieczny, nie?
Mhm.
Bo na przykład jak się czasami wydrzesz, to ci potrafi też wyłączyć, nie?
A.
Albo czasami, to ja mam na przykład problem, jak robię coś, to mi się przełączają coś, jakieś ustawienia i no.
Kumam.
I nagle się okazuje, że na przykład, nie wiem, dźwięk się nie nagrał. Raz tak miałem i się tak wkurwiłem.
Ja pierdolę.
Чего, блядь?
Był.
Green, don't show bomb, don't show bomb. Go away.
Aha.
A, od pleców. Nie słyszałem, nie.
Sorry guys, my bad.
One apart, one apart. Don't care, don't care.
No, no.
Teraz. No, ten nie wiedział.
Jednak nie. Ten ewidentnie nie wiedział.
Aj, przestał strzelać.
Ajaj. My bad, mogłem, kurde.
Nie na mój, bo ja dałem flasha na początku, to nasi ci nie patrzyli nawet. A potem tego dałem smoka.
Purple, drop me, please. Two banana.
Mhm.
Go B, O, okej.
Short, short. O ja pierdolę. Jest!
Okay. Jest! <laughs>
Ty, ale widzicie z tego smoka, co zrobiłem? Odbiłem tutaj. Ile ty mi zabrałeś kamizelki? A, 5 HP, to nie kupuję.
Ale kurwa koleś nawet nie patrzy, że ja plantuję i wiesz, tak sobie bokiem szedł. Albo jak smoka dałem.
O jest.
Zajebiście.
One banana, one banana. Go away. Go away.
Go away. Chodź na A. Ale to nie ty.
Nie, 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 nie. Ja padłem na samym starcie, zrąbałem.
He's on mid maybe. It's 90% information.
Nice. Dobra, tutaj też jest informacja. Zajebiście, kurwa, taki piękny dzień. Biega trzech zabiłem, ale to jest tego, kochani, początek. Dopiero ponad dziewiąta minuta meczu.
Szósta runda, siódma runda.
No.
Muszę tego nade'a im wyczekać, co na banana rzucałem.
Był w środku.
Uwaga. No dobra, to zabili z B, ja bym poszedł B. Maybe go B? Because one of them is dead. They know about the bomb.
Kurwa, inside two.
Flash.
Gdzie mówię, że są?
Ja budynku A byli. Albo jeden. Mhm. No to na pewno idzie od City. City, Church.
O! Ile on dostał?
Nice.
55.
Ale słyszałeś, jak on tam tupnął.
No ja słyszałem, słyszałem, ja byłem się spodziewałem jego, tylko jakby.
Dobra, P90. Ale co? Chciałeś powiedzieć?
Ale nie wiem, wydawało mi się, że po prostu szybszy był i strzelił mi w łeb. A ja mu strzeliłem dwa w ciało w ogóle, co jest... Okej, dostałem AWP, miło.
Jak nie zginął?
Fuck.
Second mid. Uważaj, być on tutaj, no. Obity jest na pewno.
Peter, two banana, two banana.
Dobra, otoczony, lewo masz dwóch.
Bro,
No, kurwa mać, akurat kiedy tam nie patrzyłem. Ja pierdolę. Ale mnie wkurwia timing w tej grze.
Ale no ja też tak mam. Jak teraz.
Przecież to jest jakaś kurwa żenada. AWP mają.
No to Polak jednak, jak myślałem.
drop to green, green, green. To yellow, drop AK.
O kurwa, jaka papryka. Zajebiste.
O kurwa. Flash?
B clear, B clear.
A z tej banana.
Masz pakę.
A ja pierdolę.
A jestem banana.
<laughs> Nie zauważyłem. Bo ja chciałem sobie znowu przygotować na kosę.
No, ten co tej kosy szuka. Ja to się pierdzielę w od razu strzelam.
O, przypomnę sobie na odcinku, jak będzie. A! W czwartek będzie, rano.
Co będzie?
Około między 8 a chyba 10 będzie <gasps> ten odcinek.
Ja to od razu wrzucam od razu, jak tylko na dole.
A, dostał zajebiście. O kurwa, jakiego smoka dałem.
Dobra, jeden z pleców nie żyje. Spodziewać się można łatwo tych. O kurde, tam okienko zakryte od jak trzeba.
No to mój smoke.
Współczuję typowi, bo akurat spojrzał się za beczkami, czy coś nie stoi i dostał strzała.
<laughs> Pewnie była taka sama reakcja jak twoja przed chwilą.
Przeskoczył? Jeden na szorcie.
Пидорас, Авик. Low HP on banana, AWP.
<laughs> Ble. <laughs> Jaki ziomek w ogóle.
Throw high, high, high. Nice. Very good, very good.
One mid.
On mid, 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 mid.
I'm planting. I'm going to plant.
Purple behind. Okay. Purple is coming.
O kurwa!
Nice.
Kurwa! Ja pierdolę!
Don't care, don't care. He's fucking bot. Bomb left side.
Plantowałem blisko jak coś. Chyba. Meruś! Dobrze!
Nice.
Oh my god. I'm sorry guys.
Who want?
Ja mogę. Chociaż wszyscy mogą kupić.
Tak, a niebieski. A, niebieski chciał. Ale kurwa, tam tego słyszę, jak wiesz, tam tylko Mołotowa i Flesza. Tam sobie przebieg na nasz balkon.
Nie, dobrze, dobrze. Zauważyłem, że jak długo dłuższują. Dobra. Dobra, naszej runda nasza. Ja pitole, kurczak mnie przestraszył. Nice.
Kurwa. Dobrze, kochani. Ma być wygrana, a nie dzisiaj jest piękny dzień. A z tamtego wywaliło. Ech, dobra, kochani, trzy rundy i kończymy.
A gubi.
Okay, I go B also.
Okej. Się chyba już dogadali.
Just na bananie. Mhm.
Damn, yellow.
Łatwo.
Ale ten żółty kurna teraz rozdał.
No dobrze mu idzie. Co to było?
Your mom have to be depressed. Co za chłop?
Sorry.
Mam pakę. We have a bomb.
Raz.
O! Nice. Dobrze.
Czekaj, czekaj. Przez te kurwa wibracje chyba coś mi spadło. A Venom śpi. Moja pociecha i duma. Kurwa, jeszcze nawet 20 minut nie ma odcinek.
Szybki, szybki przejazd na przeciwnika.
No.
No kurde. Apartments. <laughs> Widziałem, po sprzedał. I short ostatni. Przedostatni short. Last one was short. Just high.
Ja pierdolę, sorry guys. Aha, dostał dużo.
Ajaj.
Okay, we just funny.
I know, I know.
Fucking bots.
Ale prawidłowo. Jaka ekipa. Yeah, bro.
Dawaj, Gmerek, bronimy B razem.
Spoko ekipa.
Dobra, patera. O! O Jezu, dzięki. No bombę.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja w szczurze jestem. A, koleś wyszedł.
Uzbekistan.
Idzie, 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 od mida. Nice, good job, thanks.
Bonk.
Very good, very good.
Zajebiście, kochani, takie mecze mogę wam pokazywać. Szkoda, że dzisiaj mamy który? 6 maj, a one pewnie będą później. Zawsze coś. Ile już mam punktów? Prawie 8, dobra. Dziękuję za uwagę, to jest Tabela, trzymajcie się i elo.